Jestem Adam Małysz, zapraszam na skoki narciarskie.
Siemano, to ja Tony i zapraszam was na zajebisty odcineczek ze skrzyneczek. Kurwa, będziesz jebany, żaba na YouTubie i mam to w dupie.
Lokenszek, jeszcze pizda mnie skoczek.
Pozdro sześćset i zapraszam na ten potężny film.
Jamy Archeolog na następnych zawodach się
A jeszcze kurwa losowanie, bo zapomniałem. Dwie dychy wygrywa gościu majnowy doktor Dripper. Siemano. Zadupiaj tu na górę i rus! Szybko kurwa z tą lodziarnią, ty szmulu! Gdzie się kurwa wymienia skiny? No, no? Najlepsza strona to Pirate Swap, gościu majnowy. Co ty mi tu ciuludujesz? Ja chcę skiny! Tu, tu, ru, ru. Straduj swoimi skinami na pirateswap kropka com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu xtony i odbierz bonus aż trzydzieści pięć procent. What the hell, co go to? Siemaneczko, witam serdecznie, to wasz ulubiony youtuber, hej. Ja jestem Marcin Dubiel i zapraszam was na kolejny film z zakładania gumy na łeb. Pozdro sześćset, siema ziomale, tak naprawdę to xtony, witam serdecznie. Żeby nie było, będzie bardzo miło dzisiaj, także lecimy z tematem. Dzisiejszy odcinek zaczynam od tego, że pokazuję wam, jak wpisać najlepszy kod na świecie. Kod xtony, dziesięć procent bonusu. No potężny bonus, dziesięć procent bonusu. Nawet Carlsen, Magnus Carlsen, kurwa, używa kodu xtony, także bierzcie, bierzcie, bierzcie kodzik, póki jest, świeżutki, fajniutki. No, jak se wpłacisz, to se wpłacisz, dwa złote i dziesięć groszy masz za darmochę, jak chcesz, to sobie, kurde, skorzystaj, a jak nie chcesz, no to wiesz, to też se skorzystaj. No i dzisiaj musimy przetestować skrzynkę Rust Case. Mamy potężny balans w postaci jedenaście, jedenastu tysięcy złotych. Sprzedałem wszystkie skiny specjalnie dla was, widzowie, żeby zobaczyć, jak wyjdzie dzisiejszy, dzisiejszy film, więc mam nadzieję, że będzie fantastycznie, ale oczywiście testujemy tą skrzynkę w trybie Joker. A w trybie Joker kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc zobaczymy, czy nam się uda, gościu. Patrz, co robi, jaki spam, ale dym. Dobra, otwieramy za cztery sześćdziesiąt dwa i zobaczymy, czy coś poleci nam fajnego za czwóreczkę. Czyli zwykły trybik i robimy tutaj wrażonko i trzy osiemdziesiąt sześć. Yy, to może trzy razy ją otworzymy za zwykły, na zwykłym trybie. Pokaż, kotku, co masz w środku. Pokaż, pokaż, pokaż. trzynaście zeta poszło i dostajemy trzynaście trzydzieści jeden, więc tak kurde średnio. Teraz lecimy tryb Joker. Otwieramy skrzyneczkę i w trybie Joker mamy ulepszone oczywiście szanse na trafienie czegoś pysznego. Trafiamy jakąś M K za siedemdziesiąt trzy złote. Tragedii nie ma. Zabrało kasiorki troszkę, ale tragedii nie ma. Teraz będzie tragedia na pewno, bo to jest syf. Tak jest. Lecimy dalej. Zobaczmy, czy trafimy coś fajnego, kurczę bela. Kurczę bela, co nam tutaj dasz? To może ja nie będę selał tych skinów, tylko będę otwierał dalej i zobaczymy na koniec, ile siana wleci na rejon, bo nie mam nic w ekwipunku.
Dobra. Pokaż, pokaż naganiacza, gościu. Pokaż naganiacza. Subujecie kanał trochę Tonego? Masnego Jimmy'ego, czy nie? Się pytam was, widzowie, normalnie. Się pytam, widzowie, was normalnie. Dajcie znaka. Czy Tony to jest madafaka? I co, podobają wam się, widzę, intra normalnie, wejściówka Tonego. Fajnie, fajnie wjeżdża, nie? Ciekawe, co dzisiaj wymyślę, bo ja dopiero intro nagrywam po filmie. Uuu, a kaczek za sto osiemdziesiąt złotych, od tego co go. Jest git, jest kurde git. Dobra, nuda, zanudza tutaj gościu. Co on taką nudę robi? Otwieramy za trzy stówy skrzyneczkę. Pyk, pyk, pyk. Chciałbym trafić koskę, ale jak się nie uda, to się nie uda. Jeszcze raz, jeszcze raz. sto osiemdziesiąt cztery złote. Lipa. Lipa, lipa, lipa. I znowu lipa. Legion of Anubis. Legion of Anubis się trafił. No fajnie, fajnie, tylko trochę słabo. Dobra, Case Battle. Case Battle nam pokaże, czy jest tutaj normalnie siano owalone. Którą kolejną skrzynkę chyba C cztery będziemy testować, co? Uuu, będzie kurde srogo, będzie kurde srogo, coś czuję. Dobra, trzynaście skrzynek, tak na szczęście, pyk. Tryb standard, dodajemy szybko bociki, żeby poleciała szybko bitewka elegancka. Dawaj, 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 bo już się nie mogę doczekać. Widz też się już nie może doczekać, co to będzie, czy będzie wygrana, totalna wygrana, czy jednak będzie... Uuu, bracie, są rękawiczki na sam początek, bardzo ładnie. I tak mnie musiał wyprzedzić i trafić lepsze rękawiczki. Pierdzielony. Jeszcze trafił za trzy stówy, gościu. Kokolito. O, kosa dla Tonego. Siemano. Witam serdecznie, Rust Coast. Dobrze tutaj daję na razie. Uuu, jest emeczka, tysiąc dwieście tony. Jedziemy z tymi botami, panowie, jedziemy z tymi botami. Nie mają szans w dzisiejszym filmie, totalnie nie mają szans. Jadymy, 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 nie śpimy, kiurnabele. No kurde, za, za trzy stówki trafia skin, skinki. Pierdzielony. Pierdzielony. trzydzieści osiem złotych, jeszcze prowadzimy. Cały czas prowadzimy, więc jest gitara. Ale rękawiczki sobie trafił koleżka, Michael. Michael sobie trafił y, rękawiczki, więc trochę jest smuteczek. No nie. No panowie, tak nie może być. Tony, musisz trafić coś mocnego. Musisz trafić coś mocnego, Tony. Tony Maliniaku, dawaj coś mocnego trafiaj, bo, bo ciężko dogonić tutaj kolegę Milusińskiego. Jednego i drugiego. Dobrze, kosa dla Tonego. Piękności, Boże. Jest fantastikos. Jest fantastikos i kosa dla te... Nie, patrzcie, co się dzieje, gościu. Patrzcie, co się dzieje. dwa tysiące siedemdziesiąt, dwa tysiące sześćdziesiąt jeden. Pięknie Tony wygrał. Piękności. Ile rękawiczek dla mnie. Nie no, będę miał chyba na każdy dzień zimy. <laughs> Piękności. What tego co. Nie no, ładnie jest, ładnie tutaj bitewka przyniosła, przyniosła jak najbardziej zysk, więc yy, git. Yy, to teraz sobie zrobimy coś grubszego.
Yy, dajmy sobie tutaj skrzyneczki, dajmy sobie siedem sztuk skrzyneczek. Tak. Yy, I cztery osoby i tryb underdog. I lecimy za, za fartem. Lecimy za fartem. Myślę, że się uda. Myślę, że się uda i będzie piękna wygrana, totalna, fantastyczna. No co mogę powiedzieć? Na pewno już zarobiliśmy w dzisiejszym filmie, więc naprawdę fajnie leci. Fajnie, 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 ale stóweczkę ze skrzynkę to już dużo wychodzi, nie gościu? To już trochę wychodzi za skrzyneczkę, stóweczkę. Yy, fajnie, wygrywamy znowu, elegancko. Najgorszy drop dla Tony'ego, masnego Jimmy'ego. Oj, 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 Royal Division, gościu. Co to jest za Royal Division mi tu dajesz? No, już to się nie zapowiada najlepiej, bo Royal Division w takim kurde stanie Royal Division. No nie, panowie. Trafiajcie kosy teraz, w tym momencie. Teraz każdy trafia kosę i Tony to wygrywa. Każdy trafia kosę i Tony to wygrywa i niestety się nie uda. Yy, przegrana, ale no mamy tamtą wygraną, więc jest git. Spróbujmy jeszcze raz sobie na skrzyneczki szybko pocisnąć. Yy, zobaczymy, czy skrzyneczki siądą elegancko. Po trzy skrzynki, yy, przyspieszony tryb, lecimy. Lecimy i z- zrobimy sobie podsumowanie na koniec filmu. Zobaczymy, czy tą kasę w ogóle yy, pozbędziemy się tej kasy, bo jest jej jeszcze troszkę. Na razie tutaj skrzynki totalnie nic nie oddają. A nie, Paladyn wjechał. O, teraz coś zaczyna rzucać na rejon. Ale ja chciałbym kosy, kosy, kosy. Chcemy kosy, jak najwięcej kos trafiać. Zobaczymy, czy się zwróci, nie? Yy, tutaj bitwa wyszła, więc jest git. Yy, tragedii nie będzie, ale zobaczymy, czy się w ogóle yy, jest szansa, żeby to się zwróciło. Cztery koła jeszcze mamy, więc spamujemy, spamujemy w skrzyneczkę. O, jest kosa, elegancko. Yy, kosy nie ma. Yy, kosa jest. Kosy nie ma. Kosa jest. Nie ma kosy. Kurde. Ale lipa. Dobra, dwa koła zostało. Cykamy, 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 panowie. Cykamy, cykamy. Jeszcze by się przydało z pięć kos. Dawaj, gościu. Teraz trzy kosy na raz. Nie udało się. Dawaj trzy kosy na raz. Nie udało się. To rękawiczki daj. Chamie. Dawaj rękawiczki. Dobra, dwadzieścia pięć złotych. Koniec. Koniec openingu. Podsumowanko. trzynaście koła. Także wyszliśmy na plus. Elegancko, elegancko. Mieliśmy jedenaście koła, mamy trzynaście koła i jesteśmy na plusie, więc piękności. Używajcie kodu xtony i pozdro sześćset. Widzimy się w kolejnych filmach. Elo, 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 trzy, dwa, zero.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy